Test przed wyjazdem z Polski, na miejscu w, po w Izraelu, przed wylotem z Izraela. Także
Jedźcie, jedźcie, jedźcie. Czego, czego nie jadą?
coś, coś tak właśnie dziwnie.
Coś tu się stało?
Cholera.
A czego oni tu stają?
Chyba że sobie wycofa i prosto będzie cisnąć, ale to dziwnie tak.
Być może na Kraśnickie chce, no.
By pojechał od razu na lewo.
Drogę pomylili?
Chyba że w głęboką z powrotem. O.
A tak, wracają.
O kurczę.
Chyba do końca nie wiedzą, gdzie... A, może tu z powrotem jednak. Co oni kombinują?
Dziwne.
Chyba na Kraśnickie będą wracać z powrotem. No, ciekawa akcja, cieka...
Troszkę niezdecydowanie.
Ciekawa akcja, ciekawa akcja, tak.
Nagrało się.
Nagrało się! Zaraz wrzucamy gdzieś <laughs> w świat dalej.
Tylko nie spotać, bo to tam kurde.